Eryk, jakie były twoje pierwsze wrażenia po przeczytaniu scenariusza?
Jakie były moje pierwsze wrażenia? No, że bardzo ciekawa się zapowiada praca. W bardzo fajnym czasie osadzona akcja i że będzie ciekawie.
A zastanawiałeś się nad przyjęciem, czy od razu była decyzja na tak?
Nie miałem co robić, więc raczej się nie zastanawiałem.
Twoja rola w tym serialu, jeżeli miałbyś tak w dwóch, trzech zdaniach o niej opowiedzieć.
No, jestem asystentem, Kazanecki jest asystentem komisarza Jelinka. Pracuję w policji i rozwiązuję sprawy jakoś tam, jak potrafię. A nie potrafi, więc tego nie robi, tylko asystuje.
Słyszałem, że te wszystkie sprawy, które są zawarte w tym serialu, to są prawdziwe.
Tak, najpierw były kiedyś, a potem były teraz.
I która z nich takie wywołała w tobie, może wśród całej ekipy, takie największe kontrowersje?
Niemowlę. Takie zziębnięte, nieżywe. Bardzo dobrze odwzorowane przez tych, co robią <laughs> martwe niemowlęta.
Jeszcze mam takie pytanie, czy taka gra w takich serialach kostiumowych z poprzedniej epoki jest inna, trudniejsza niż wiesz, w tych serialach takich codziennych, które oglądamy w telewizji?
No, tak. Znaczy tylko tyle, że trzeba się trzymać tekstu, bo nie było tam słów typu git albo sponio, albo fajnie, więc trzeba pilnować się tekstu.
A czy wy później po nagraniach jakoś właśnie to zachowanie z tego ubiegłego wieku przekłada się na wasze takie życie codzienne, wiesz, że żyjecie tym jeszcze po serialu, czy jest tak, że koniec zdjęć i wracacie do siebie?
Raczej wracamy do siebie. Ja wracam do siebie, bo nie mam gdzie <laughs> wyjeżdżać.
A jeżeli chodzi o rok 2017, no to teraz dla ciebie serial Belle Epoque, ale czy jeszcze gdzieś cię zobaczymy?
No, nie wiem. Na Facebooku. Nie wiem jeszcze, zobaczymy, no pewnie. To wszystko się okaże.